Witam. Zaczynamy szykować kombajn. Tu ogólnie chodzi w tym roku tylko o header. Mamy wał wyjęty. Wał krzywkowy. Znaczy nie krzywkowy, to jest prosty wał, tylko ma wykorbienia, takie elementy mocujące go z trzech kawałków się składa i są wykorbienia. Ten wał mam wywieziony na prostowanie. Syn tam krzyczy. Tu wygląda to tak w środku, widać, że poprzedni właściciel kosił kamienie. Dlatego tutaj ten długi odcinek był krzywy, ten był prosty. No i ten tak samo pierwszy tu od napędu był krzywy. Mamy zawleczki od palcy. Tu są palce. Tu są od bizona, środkowy ślimak. Na środku to jest zamontowane są <clears throat> końcówki do palcy od bizona. A tu są te końcówki już tu zregenerowane, nowe tulejki, które są fabrycznie montowane w PBS-ach, bo wszystkie. A tu są tylko na tym dłuższych wałach. Tu już są wybite. 4 muszę dokupić. Łożyska są w miarę, ale będę wymieniał. I to było przyczyną. Zobaczcie Państwo. Pozwolę to zrobić. Element, jakaś podróbka była zamontowana, ściśnięte, nie trzymało. Po pierwsze wał był źle osadzony. Tu jest końcówka od regulacji kąta palcy wychodzących. Wał był tu z tej strony aż wystawał. A tutaj wału brakowało po centymetrze praktycznie, czyli go tu mogę centymetr półtora cofnąć, bo tu jest odcinek dosyć długi. Był problem z tego zdjęcia, to oryginalnie nie było chyba ruszane. Musiałem troszkę nadspawać, żeby ściągacz miał większą powierzchnię. Tu jest taki gzyms podtoczenia. Jedną oprawę muszę dokupić. Wałów nie mam, bo mam wały zawiezione do prostowania. Palce są dobre, tam są 3, 2, 4 do wyprostowania są nam. Może do tego jeszcze będzie parę któryś więcej. Tak to wygląda. Przy headerze jest założona przekładnia Schumachera od tu mamy zespół do stół, znaczy do rzepaku. I tu praktycznie była nowa przekładnia. Tylko kołem się różni, bo koło napędowe od przekładni z headeru ma na szeroki pasek, a tutaj na pompę Hydraulikę jest na wąski. No to trzeba tylko koło przełożyć. Wszystko pasuje. Mieliśmy tutaj wszystko nowe. Także a odnośnie do przekładni zaraz pokażę, co było przyczyną, że ją zdjąłem. A tak wygląda przekładnia rozebrana Schumachera. Czyli no praktycznie nie ma jednej części. Nie ma wału głównego, który napędza kosę, bo on jest na... Tak to wygląda pokrywa, łożyska. Tu łożysko jest igiełkowe same. To jest ten mimośród, który tu jest montowany wał w takim półksiężycu. Wał, który tu wychodzi przez te łożyska następne. Wał został, miał na frezach luz, wybity był, został dany na usługę, aby wykonał już większą ilość tych wałów, bo nie są dostępne. Tak samo i wąs, który jest <clears throat> montowany od wału do kosy, był u mnie pęknięty. Tu jest wszystko zamontowane od kosy, od stołu rzepaka, jest wszystko nowe, a tamten jest pęknięty, też dany do regeneracji. Znaczy nowy element mam zrobiony ze staliwa dobrej jakości. Tu mamy zestaw dłut, lemieszy do Vogelnota. Tu jest Kverneland, śruby. Tu są już lemiesze osiemnastki, tu są szesnastki. Kupiłem osiemnastki i zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. Na razie z pługiem mam dylemat, czy zagonówkę Makolnika, czy szóstkę zagonówkę Kverelanda, czy obrotówkę piątkę. Zresztą, że piątka jest dużo, dużo droższa. Tak wygląda ten wąs. Tu jest na dole kosa, łożysko giełkowe. Tu jest ten wał, który mówię, że jest o tamten wybity by frezy, a ta końcówka gdzieś w tym miejscu tu była pęknięta, była pospawana, ale już nie mogła ściągnąć, bo spaw swoje ściągnął, a ta śruba już nie mogła ściągnąć tak, żeby zacisnąć się na wale. Tu jest ta przekładnia cała Schumachera od stołu rzepaku. No i tu napęd ślimaka łańcuchem. No, tak to wygląda. Żyletki są przykręcone już. Moja przeróbka to jest. Nożyki są od to są Laverda firma. Od kombajnu Laverda pasują. Tylko trzeba poprzewiercać trochę otworki, bo to było 5,5 na szóstkę. Czy jakoś tak. Nie pamiętam, to było w tamtym roku robione. Pięknie się sprawdza.